Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, ponieważ nadal sporo osób ma problem z zalogowaniem się na stronę i na przykład z podejrzeniem tajnych mailingów, pokażę Wam teraz na tym nagraniu, jak to zrobić krok po kroku. Czyli zgodnie z instrukcją, którą Wam wysyłam, punkt pierwszy: należy wejść na stronę akademia gry kropka p l. Następnie na górze po prawej stronie kliknąć logowanie. Na dole, jak wpiszecie swoje hasło i swój login, zostaniecie zalogowani i w tym momencie, kiedy już zobaczycie, że jesteście zalogowani, należy wykonać punkt drugi, czyli wejść na tą stronę, skopiować sobie tą stronę, tak? Już Wam pokażę jeszcze jak. Skopiować sobie tą stronę, otworzyć sobie nową kartę i wrzucić ten link i dać Enter. Nie musicie się już tutaj nic logować, nic, bo jesteście już zalogowani. I zobaczcie, co się dzieje. Macie dostęp do tajnych mailingów, jesteście w sekcji szkolenie i macie tutaj wszystko. Możecie sobie to rozszerzać, przeglądać sobie te archiwalne rzeczy i zobaczcie na przykład tajny mailing trzydziesty i już możecie go odpalić i zobaczyć, co w nim było, co i jak. Mam nadzieję, że to wideo Wam pomoże i że nie będzie już więcej problemów z logowaniem. Słuchajcie, temat numer drugi, tak na szybko, święta, święta. Bardzo fajna sprawa. Ja Wam życzę, tak troszeczkę nieszablonowo, zajebistych świąt, takich, o których sobie marzycie, takich, żebyście byli zadowoleni z tych świąt. Zdrowia życzę Wam zawsze, nie tylko w święta, i po świętach, i po Nowym Roku. Zawsze ono jest najważniejsze, więc bądźcie zdrowi, dbajcie o zdrowie. Dostańcie super fajne prezenty pod choinkę, niech wasze dzieciaki będą przeszczęśliwe z prezentów, które od Was dostaną. Co do typów, pytacie mnie, czy będą typy w y, ciągu tych świąt. Y, powiem Wam tak, y, no ja już mam zwichrowane podejście do tego. Y, oczywiście święta, rodzina i tak dalej, rzecz absolutnie number one, ale gdzieś jednym okiem ja zawsze po jakichś betradarach będę łaził, więc jak coś znajdę, to na pewno Wam wrzucę, żebyście mogli sobie dodatkowo zagrać. Jak ktoś będzie miał ochotę, to sobie zagra i wygra. Jak ktoś nie będzie miał ochoty, to sobie tego po prostu nie zrobi i tyle. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć, hej.